Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie test kolejnego podkładu. Będzie to tym razem Maybelline Fit Me w wersji Luminous and Smooth, który jest przeznaczony do normalnej i suchej cery. Dobrze nam znana jest na pewno wersja Matte and Poreless, o ile się nie mylę, która bardziej jest skierowana do skóry takiej mieszanej i tłustej. Natomiast teraz Rossmann wprowadził właśnie wersję Luminous and Smooth. No i oczywiście jak zobaczyłam w nazwie Luminous, a jeszcze Smooth, również miło, no to postanowiłam sobie spróbować. Zdecydowałam się na dwa kolory, ponieważ kupiłam je w atrakcyjnej cenie. Teraz są promocje w Rossmannie. W cenie regularnej ten podkład kosztuje, jeśli dobrze pamiętam, prawie 50 zł. Natomiast ja chyba go kupiłam za 29. No nie chciałabym skłamać, ale coś w tych okolicach. Także ja mam tutaj dwa kolory, ale o tych kolorach słuchajcie zaraz. Najpierw poczytamy sobie, co tutaj mówi producent o tym podkładzie. Jest to podkład do twarzy, który doskonale rozświetla i wygładza cerę, a przy tym chroni ją przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych dzięki filtrowi SPF 18. Pozostawia naturalnie świetliste wykończenie, ujednolica odcień skóry, zakrywa jej drobne niedoskonałości. Idealnie dopasowuje się do odcienia skóry, zapewniając gładkie i równomierne krycie bez efektu maski. 24-godzinna formuła nawilżająca z witaminą E jest optymalna dla skóry normalnej i suchej, pozostawiając ją zdrową i świeżą. Czyli on ma nawilżać, rozświetlać i wygładzać i jeszcze dawać ochronę przeciwsłoneczną. Wiecie, co ja sądzę a propos tej <laughs> ochrony przeciwsłonecznej. Ja oczywiście mam 50 na twarzy. Jeśli chodzi o kolorystykę, jeśli się nie mylę, było dostępnych 5 kolorów. Na pewno nie było ich za dużo i właśnie ja tutaj miałam problem, bo drugi kolor z kolei to był 110, który był ładnie taki zażółcony, ale wydawał mi się strasznie jasny. Dlatego wybrałam 105, który jest bardziej neutralny w odcieniu, ale takie miałam wrażenie, że jest troszeczkę ciemniejszy. To wzięłam sobie jeszcze kolor 120, który planowałam wziąć od początku i dobrze, że tego nie zrobiłam, bo on po prostu sam w sobie jest dla mnie za ciemny. I 120 to jest Classic Ivory, a 105 to jest Natural Ivory. Ja Wam oczywiście pokażę oba odcienie, jak wyglądają na mojej twarzy. Co do wyglądu samego flakonika, to jest szklany, elegancki. Jest tutaj 30 ml, podkład jest ważny 12 miesięcy od otwarcia. Nie ukrywam, że ja teraz kieruję się bardzo w kierunku podkładów nawilżających, ze względu na porę roku, ze względu na kurację, jakie stosuję. Wiele podkładów po prostu mi się zasusza na twarzy, szczególnie wieczorem to widać. Podkład ma pompeczkę. Tak wyglądają dwa kolory. Na górze jest 105, na dole jest 120. Jak tak sobie go dotykam na ręce, to ma taką bardzo delikatną konsystencję. Sprawia wrażenie takiej rzeczywiście nawilżającej konsystencji, ale wiecie, to może być złudne. Zobaczymy. Ja już też ten podkład miałam raz na twarzy, więc mniej więcej wiem, jak on się zachowuje. Zobaczymy sobie zaraz, czy się utleni. Jednak tylko muszę powiedzieć na początku o bardzo ważnej rzeczy, przynajmniej ważnej dla mnie. Dla mnie on bardzo nieprzyjemnie pachnie. Po prostu to jest taka chemia łączona z takim pudrem. Jak taka stara pudernica. Naprawdę. I ja ten zapach niestety wyczuwam długo, długo po nałożeniu go na twarz. Także w ogóle niestety no muszę tutaj powiedzieć, że zapach mi zdecydowanie nie leży. Ja oczywiście będę ten podkład nakładała gąbeczką, tak jak to zwykle robię. Czy on się utlenił, słuchajcie? Troszkę się, słuchajcie, utlenił, ale nie jakoś znacząco. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają te odcienie na mojej twarzy. Tutaj od razu widać, że ten 120 jest zdecydowanie zbyt ciemny, a tu jest właśnie ten 105, który teraz wydaje się całkiem niezły. Dobra. Nakładam ten 105 i minimalną kapkę dołożę tego 120 w takim razie. Dobra, słuchajcie, tak wygląda nałożony na jedną stronę twarzy. Ja sobie delikatnie tutaj go nałożyłam, w tym miejscu dołożyłam, może tak powiem. Jeśli chodzi o krycie, powiedziałabym, że to jest takie krycie lekkie plus, to nie jest na pewno mocne krycie. Można je jednak delikatnie budować. I to, co ciekawe, zauważyłam, że rzeczywiście on tak jakby dawał lekki efekt wygładzenia. Bardzo mi się to podoba, nie ukrywam. Jest również rozświetlający, ma dość lekką konsystencję. Troszeczkę widzę, że jednak moja szyja jest jaśniejsza, więc ja sobie go zaraz troszeczkę przeciągnę. Także tak to wygląda.
Ok, słuchajcie, podkład nałożony na całą twarz. Muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, bo wygląda on bardzo ładnie. Rzeczywiście no mam wrażenie, że on delikatnie wygładza, że ta tekstura skóry jest trochę wygładzona, a jednocześnie pozostała taka świetlista, ale też w moim mniemaniu przynajmniej nie za bardzo. Wiem, że Wy to różnie odbieracie, ale no dla mnie ta świetlistość teraz jest taka w sam raz. Co prawda, jak się przyjrzę bardzo z bliska, to gdzieś tam go widzę, bo no ja też mam taką przesuszoną skórę, więc już pomijając takie odstające skórki, to mam taka robi mi się taka siateczka jakby przesuszenia, nie wiem jak to nazwać, nie wiem czy wiecie o co mi chodzi, która zazwyczaj uwidacznia się dopiero właśnie jak się nałoży jakiś kosmetyk, mniej lub bardziej w zależności między innymi od zawartości pigmentu oczywiście tego kosmetyku. A co do krycia, to powiem Wam, że ostatnio jak go nakładałam, to miałam takie odczucie, że ma bardzo małe krycie, a teraz jakoś mam wrażenie, że jednak nie jest takie małe, że podokładałam sobie go w niektórych miejscach, oczywiście takich mocnych zaczerwienień gdzieś tam mi nie przykrył, ale tak mocno ujednolicił cerę i mam wrażenie, że to jest takie krycie lekkie plus, może średnie z takim większym minusem. W każdym razie dla mnie jest całkowicie wystarczające. Ja sobie już położyłam też trochę korektora pod oczy, żeby to tak ujednolicić tą twarz, bo takie mi się zrobiły podkówki, mocno odcinające się. Więc słuchajcie, tak to wygląda. Myślę o tym, słuchajcie, jak go teraz przypudrować, bo ja w związku z tym, że teraz mam trochę taką przesuszoną tą skórę i pudry po prostu źle na niej wyglądają, ale ona się nie przetłuszcza za bardzo. Troszkę, owszem, no wyświeca mi się nos, no i tutaj między brwiami, ale to w takim akceptowalnym stopniu, no można by powiedzieć. No ja na pewno przypudruję sobie strefę T pudrem z Hourglass. Zastanowię się jeszcze tutaj nad policzkami, bo będę musiała dzisiaj wyjść i będę musiała nosić maskę, więc zakładam, że nieprzypudrowany podkład od razu się zetrze, więc być może troszeczkę mu pomogę, ale to się zaraz zastanowię. Na razie przypudruję sobie strefę T.
Wiecie co? Zdecydowałam, że tak, jednak troszeczkę go przypudruję tutaj na policzkach ze względu na tą maseczkę. No i pewnie troszeczkę przeciągnę też czoło, ale zrobię to pudrami z Hourglass, które pozostawią rozświetlające wykończenie nadal, więc nie zmatowimy za bardzo tego podkładu. Ja już oczywiście widzę ten swój puder na tej twarzy, wolałabym w ogóle nie pudrować, ale no niestety czasami trzeba. Zresztą wiem, że pewnie większość dziewczyn po prostu pudruje podkłady. Myślę, że jeśli macie skórę mieszaną albo tłustą, to na pewno będziecie musiały to zrobić. Dobra, podkład jest przypudrowany. Nałożę sobie bronzer. Powiem Wam teraz szczerze, że nakładam teraz pudrowy bronzer pierwszy raz od czasu początku wakacji, bo ja przez cały czas używałam tego bronzera w sticku żelowego z Max Factor przez calusieńki czas, calusieńki, naprawdę non-stop. No i do tego stopnia, że on już mi się niestety kończy, mam końcóweczkę. No i bardzo się zeźliłam, idąc do Rossmanna i dowiadując się, że róże w sticku jakby z tej samej serii, w identycznych opakowaniach są przecenione, no a niestety ten bronzer nie. I postanowiłam, że po prostu go nie kupię. Ewentualnie zamówię go po prostu przez internet. Także ja dzisiaj, słuchajcie, nakładam sobie bronzer z Hourglass, który zresztą bardzo lubiłam. Mówię lubiłam, bo dawno go nie używałam. W kolorze Nude Bronze Light. To jest taka mozaika. Nałożę go sobie w minimalnej ilości, bo nie lubię być tak mocno wykonturowana czy przybrązowiona. Na kości policzkowe nałożę sobie bardzo delikatny rozświetlacz, czyli tą stronę rozświetlacza z Fenty Beauty, a konkretnie Lighting Dust, która jest taka zdecydowanie delikatniejsza niż ta wersja. Ten rozświetlacz jest bardzo taki subtelny, naprawdę. Myślę, że nadawałby się również nałożony na całą twarz takim większym pędzlem. Teraz takie wrażenie, że jednak może ten rozświetlacz jest za słaby do tego podkładu, który sam w sobie już jest rozświetlający. Poprawię sobie również brwi. Zrobiłam sobie już w Rossmannie zapas mojej ulubionej kredki z Max Factor Brow Shaper. Przynajmniej ona była na promocji.
Usta oczywiście pociągnięte mam konturówką z Maybelline Color Sensational Nude Whisper, czyli tym co zawsze. I nałożę sobie moją kredkę z Golden Rose Matte Lipstick Crayon, ona się chyba nazywa, w kolorze 26. A na koniec mam trochę korektora i punktowo sobie po prostu pozakrywam jakieś takie krostki, pieprzyki i tego typu rzeczy. Słuchajcie, makijaż skończony. Ja jeszcze dla podsumowania Wam powiem, jak to wszystko razem wygląda. Oczywiście póki co wygląda bardzo dobrze, ale ja wiem, że potem ten puder na koniec wieczoru mi gdzieś tam wyjdzie i delikatnie się zważy na tych moich skórkach, ale cera wygląda bardzo ładnie. No, jak się przyjrzę, oczywiście widzę, że mam na niej makijaż. Dlatego, że ja zwykle używam bardzo lekkich podkładów, no to każdy inny podkład jest widoczny, ale skóra wygląda bardzo naturalnie, tak satynowo, świetliście, zdrowo, nie jest zmatowiona. Czuję się też komfortowo, póki co mnie nic tam mnie nie ciągnie. Jedyny zarzut mam troszeczkę do tego zapachu, już go troszeczkę mniej czuję, ale gdzieś tam on jest, taka chmurka takiego pudru. Póki co podoba mi się to, co widzę i zobaczymy sobie później, jak to będzie wyglądało wieczorem. Mamy godzinę 11:14, także no już powiedzmy, że jest ta 11 i ja oczywiście pod wieczór przyjdę do Was pokazać, jak ten podkład wygląda na mojej twarzy i jak przeżył starcie z maseczką. To tyle na teraz, do zobaczenia. Buźka. Widzicie to? <laughs> Muszę Was przeprosić, ja po prostu totalnie zapomniałam, że nagrywam test i dzisiaj ten podkład po prostu miał tak ciężki orzech do zgryzienia. Po pierwsze minęło 10 godzin, od kiedy go nałożyłam. Po drugie miałam dość długo dzisiaj maseczkę na twarzy i widziałam, że no trochę się tego starło. A po trzecie, tak jak mówię, totalnie się zapomniałam. Zrobiłam sobie olejowanie włosów. Mam teraz włosy właśnie w oleju. I jeszcze właśnie zrobiłam sobie gorącą kąpiel w jacuzzi, więc te wszystkie opary, to wiecie, gdzie poszły. Oczywiście na moją twarz. Także no, zobaczymy, co mi zostało na tej twarzy, słuchajcie. I powiem Wam tak, oczywiście to, co mówię standardowo, świecę się bardziej niż zazwyczaj w tych lampach po prostu. Wcześniej się widziałam, zanim się jeszcze zrobiło ciemno, to nie miałam takiego problemu, byłam no, delikatnie bardziej świetlistą cerę miałam, ale no nie jakoś strasznie.
Teraz słuchajcie, spójrzmy, co tutaj się zadziało. Jakie mam w ogóle uszy czerwone po tej kąpieli, strasznie mi jest gorąco. Po pierwsze widzę, że tutaj między brwiami zaczął być bardziej widoczny, tak jakby delikatnie się ściastkował. Może ściastkował to jest zbyt, zbyt duże słowo. I tak samo stało się tutaj wokół ust. I zazwyczaj wokół ust ja tutaj mam problem z większością podkładów, że one jakoś tak mi tutaj zachowują się inaczej niż na reszcie twarzy, ale to wiecie, to jest strefa taka mocno mimiczna. Tutaj mówimy, jemy, ta skóra się cały czas rusza, rozciąga, ściąga, więc większość podkładów jakoś tam się zachowuje mniej lub bardziej ciekawie w tej okolicy. On mi nigdzie tutaj nie powchodził w linie mimiczne i to już właśnie zauważyłam ostatnio, jak go miałam, że on mi w ogóle nie powchodził w linie mimiczne. Ale ja go tutaj właśnie widzę. I tu też widzę, że mam suchości, więc na tych suchych skórkach troszeczkę mi się osadził. Jeśli chodzi o maseczkę, no niestety troszeczkę widzę, że się starł. No jeszcze jako tako powiedzmy to wygląda, ale na przykład widzę, że starł się na brodzie. Tutaj widziałam jeszcze, jak było jaśniej, jak zdjęłam tą maseczkę, że troszeczkę mi się pościerał. No nie oczekiwałam, że będzie się utrzymał nie wiadomo jak, dlatego że no nie jest to podkład, który ma być jakiś super długotrwały. Jest to podkład, który ma być raczej taki nawilżający i delikatny, tak jak to było w opisie, skierowany właśnie do skóry suchej, więc to nie jest podkład w żaden sposób zastygający. Także, no tak jak myślałam, on tutaj nie przetrwał, ale powiem Wam, że nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. Także tak powiedziałabym standardowo, jeśli chodzi o podkład nawilżający, rozświetlający. Boże, przepraszam Was za tą moją fryzurę, nie mogę na to patrzeć, ale musimy to jakoś przeżyć, <laughs> nic z tym teraz nie zrobię. Tak jak mówię, widzę go trochę bardziej właśnie tutaj w tych miejscach, gdzieś tam się uwidocznił na tych moich suchościach. Jeśli miałabym go oceniać na podstawie czoła, to jedyne, co tutaj się zadziało, no to to, co mówiłam. I no troszeczkę bardziej jest świetlisty, ale na czole na przykład nic się nie starło, tutaj jest wszystko w porządku, jedynie w miejscu jakby kontaktu z maseczką. Także słuchajcie, powiedziałabym, że on się zachowuje tak naprawdę jak większość podkładów na mojej cerze, czyli tak jak mówiłam, ta okolica tutaj jest najbardziej taka, najmniej świeżo wygląda, może w ten sposób powiem. Ale ogólnie jak na te dwa użycia, to powiem Wam, że nawet podoba mi się ten podkład. Potestuję go sobie jeszcze. Na pewno to, co go wyróżnia spośród podkładów takich rozświetlających tego typu i wyglądających naturalnie, jest to, że on tak lekko wygładza. I ta cera rzeczywiście jest taka delikatnie, mam wrażenie, wygładzona, wygląda po prostu ładnie.
Jedyne, co bym tutaj zmieniła, to ten mało przyjemny, jak dla mnie przynajmniej zapach, ale w tym momencie już go nie czuję, także jest w porządku. Słuchajcie, także ja go będę pewnie jeszcze sobie gdzieś tam testować i no, jeśli przypadnie mi mocniej do gustu, to pewnie pojawi się w którychś tam ulubieńcach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Buźka!